Cześć Vaultboye, z tej strony Maniak. Dzisiaj Wam przedstawię edycję kolekcjonerską Fallout cztery. Zapraszam. Zacznijmy może od preordera. Cena zamówienia przedpremierowego pierwotnie kosztowała siedemdziesiąt dziewięć złotych, w którym znajdowała się koszulka z twarzą Vaultboya. Maskę Vaultboya otrzymałem od mojego dobrego przyjaciela pana Kubakę. Maska jak maska, plastikowa i ciężko przez nią cokolwiek powiedzieć. Przejdźmy teraz do naszej edycji kolekcjonerskiej. Premiera Fallouta cztery odbyła się dziesiątego listopada dwa tysiące piętnastego roku. Cena za edycję kolekcjonerską to koszt około pięćset pięćdziesiąt złotych do sześciuset złotych. Nasza edycja Fallouta cztery przyjeżdża w takiej stylizowanej, niby metalowej puszce, boksie, w której jest przy-, przechowywany Pip-Boy. Mamy obwolutę plastikową. Z tyłu mamy zawartość, co znajduje się w tej edycji kolekcjonerskiej oraz podstawowe informacje. Odkleimy sobie teraz te nalepki. Z jednej strony jedziemy teraz z drugiej. Dobra, mam odklejone. Wezmę teraz to do góry, zdejmę obwolutę plastikową, bo już nam nie będzie na razie potrzebna. Położymy sobie to z boku. Mamy w całej okazałości mamy już pudełko Krypta sto jedenaście. Otwieramy. Uchwyty chyba bierzemy taki. Się otwiera. I zobaczymy jeszcze. O, o, w ten sposób. Otwieramy. Pierwsze, co nam się wyłania, to jest soundtrack z gry.
Widzę, że już są jakieś rozbieżności, bo jak oglądałem inne unboxingi znajomych, to na przykład w wersji konsolowej nie posiadali soundtracka ani tych pocztówek. Ale nic, jak mam, no to, to się cieszę, tak? Zobaczmy pocztówkę. Raz, trzy pocztówki takie apokaliptyczne widzę. Tutaj wybuch atomu, ludzie spoglądający na tą straszliwą rzecz. Tutaj już mamy bohatera z psem w akcji. A tutaj jeszcze przed wybuchem fajnie. Dobra. Mamy steelbooka, ale widzę od razu, że on już jest pusty. A właśnie to, co widziałem na innych y, odpakowaniach tej kolekcjonerki, to gra już tu powinna być. Więc sądzę, że po prostu będę miał grę oddzielnie zapakowaną. Nie wiem dlaczego, o co chodzi z tymi kolekcjonerkami, dlaczego tak jest. Ale przejdźmy do samego steelbooka. Bardzo ładny armor Fallout, Fallout cztery. Ładny steelbooczek. Napis jest wytłoczony. Elegancko jest. W środku mamy taką grafikę warsztatu. Dalej przechodząc mamy i o, się zamknęło. Mamy instrukcję Pip-Boya. Fajna sprawa. Też stylizowane na takie lata sześćdziesiąte. A instrukcja jak, no to do, do tego przejdziemy. Zresztą kto czyta instrukcję. Steelbook od, od razu pójdzie z powrotem do kolekcjonerki. Gra będzie jak najbardziej na półeczce. Fallout cztery. Przejdźmy teraz do rozpakowania jej. Otworzymy gierkę. Jest nasza płytka. Fallout cztery. Graficzka z tyłu też jest.
Survival Guide, podręcznik przetrwania mieszkańca krypty. Bardzo proszę, bardzo o, dosyć chwyt reklamowy, bo to jest zwykła instrukcja dwustronowa. Season Pass. Dobra, spoko, zwykła reklama. Reklama Dooma, reklama Dishonored, dwójeczki, gry nadchodzą. Z tyłu mamy taką graficzkę. Tu widzę, że mam, nie wiem co to jest, mapa albo co. Zaraz zobaczymy. Mamy tutaj mapę pergów. Wszystkie, wol, wszystkie Vault Boye, jak widzę. Plakat ma wyglądać na poniszczony, pozadrapany, pozaginany. Fajna sprawa. Dobra, przejdźmy teraz do najciekawszego, czyli do samego Pip-Boya. Jest nasz Pip-Boy. Jakoś tu będziemy, będziemy mieli wejście na, na iPhone'a. Tu mamy podstawkę. Jest Pip-Boy, model taki i taki. Dobra. Tu już w pudełeczku. W pudełku już nic więcej nie ma. To pozwolę sobie je zdjąć. Tak byśmy się przedstawiał Pip-Boy. Różne wsuwaki widzę, że działają. Parametry. To się kręci. Wszystkie takie fajne akcenty się ruszają. Dobra, jak to się otwiera? A, dobra, tak się otwiera. Klamra przeszkadza. Czekajcie, jak to się... Pewnie to jakoś się... O, dobra. Pyk. Mamy tu na rączkę. Tu mamy... Yy... A, dobra. Tu mamy elementy, żeby umiejscowić naszego iPhone'a piątkę, pięć S lub szósteczki. Lub szósteczkę. Miękkie wykonanie, żeby na, nasza rączka mogła tutaj być umieszczona. Tu mamy akcję na rzepy. Mocne rzepy. Mocny, mocny rzep dali. Dobra. Ale przed jeszcze założeniem to jak to się otwiera tą górę. O, dobra, tak.
Opa. Tu mamy zaślepkę na baterię, czyli coś tutaj się będzie nam świeciło. A, dobra, fajnie, zobaczcie. Pozwolę sobie to jeszcze raz zamknąć. O, coś takiego mamy. Zapalę. To się nam zapalają ikonki, kontrolki. Dobra. To otwieramy to jeszcze raz. Tu mamy miejsce na naszego iPhone'a. Zwykła reklamówka. Dobra, zaraz przejdziemy i umieś-, umieścimy tutaj telefon. Weźmiemy, otworzymy te rzeczy do iPhone'a. iPhone sześć lub Galaxy. Dobra wiadomość, że tutaj też inne telefony też wchodzą. Nie musi być iPhone sześć, ale Galaxy S pięć na przykład, czyli na Androida też będzie ta aplikacja działać, ale nie wiem, czy, czy jest. Wsadzimy sobie, wsadzimy sobie nasz telefon tutaj, żeby się to nie porysowało. O tak. To sobie to też umieścimy mocno, żeby się trzymało. Założymy teraz sobie tą zaślepkę. O tak. Zamykamy. Mam nadzieję, że widać wszystko. Dobra, założymy sobie teraz to na rękę. Dosyć ściśnięte mam. Zamykamy klamrę. Uruchamiam aplikację Pip-Boy.
Hardware, next, save, continue, demo mode, start, special, Pierce, date, map, mamy mapę, radio, start. Tak by się przedstawiała edycja kolekcjonerska Fallouta cztery. Jak wytrwaliście do końca, to znaczy, że film Wam się podobał i dajcie łapkę w górę. Zapraszam do kolejnych moich rozpakowań. Pozdrawiam, trzymajcie się ciepło. Cześć, pa!